Jesteśmy w Jastrzębiu-Zdroju. Bardzo ptasie miejsce. I z kolejnej jeszcze strony, em, kto z Państwa ma nazwisko, nie wiem, Sikora, albo a, Żuraw, albo Wroński, albo Sroczyński? Jest ktoś taki? Oczywiście, że tak. Bo proszę Państwa, nam dzisiaj bardzo trudno zdać sobie sprawę, wręcz wyobrazić sobie, jak ważne kiedyś były dla nas ptaki. I to, jak dużo jest ptaków w naszych nazwiskach, a w nazwach miejscowości, jak Jastrzębie-Zdrój, to jest najlepszy dowód na to, jak myśmy kiedyś byli blisko z tą przyrodą związani w sposób kulturowy. Dzisiaj, kiedy chcemy zobaczyć, jaka jest, jaka będzie jutro pogoda, no to zaglądamy do internetu. Ale jeszcze kilkadziesiąt lat temu, a co dopiero kilkaset lat temu, jeżeli chcieliście sprawdzić, jaka będzie jutro czy w następnym tygodniu pogoda, to wychodziliście na zewnątrz i patrzyliście, jak zachowują się zwierzaki, przede wszystkim ptaki. Co tam z pogodą? Jak chcieliście podjąć ważne decyzje życiowe pod tytułem, czy wyjść za mąż za Jaśka, czy za Franka, albo czy ożenić się z Maryną, czy z Hanką, stamtąd, czy stamtąd, no to wychodziliście przed dom i patrzyliście, zadawaliście pytanie w przestrzeń, patrzyliście na to, jak zachowywały się takie, a nie inne ptaki, bo niektóre ptaki miały większą moc, a jakby to powiedzieć, przewidywania przyszłości albo rozumienia świata niż inne ptaki. My idziemy wzdłuż takiego wąwozu, to jest bardzo fajne, bardzo fajne siedlisko i on jest rzeczywiście bardzo, bardzo ładny, ten wąwóz. Jego dnem toczy się jakiś strumyk, to powoduje, że tam jest dużo więcej wilgoci, a, a dużo więcej wilgoci oznacza, że jest tam dużo więcej życia, a życie oznacza również to, że jest tam dużo więcej jedzenia. Więc jak chcecie Państwo wybrać się kiedyś tutaj na ptaki, to, to najlepiej właśnie zasadzić się przy takich miejscach. Strzyżyki, drozdy śpiewaki, kosy. Idealne miejsce, żeby właśnie poobserwować ptaki. Posłuchajcie, proszę Państwa, na ptaki albo się chodzi, albo się na nie czeka. My teraz mamy taką... Tak.
O, o, opcję ruchomą.
My mamy opcję ruchomą, natomiast żeby było zabawniej, opcja statyczna jest o wiele lepsza. <laughs> Tylko że to polega na tym, że musicie Państwo przyjść, usiąść sobie w takim miejscu i siedzieć. I gwarantuję, że za pięć, dziesięć, piętnaście minut e, te wszystkie ptaki, które na wasze przybycie zareagowały zaraz, czego on albo ona może chcieć? Wróg czy przyjaciel? Będzie na nas polować, czy, Czy po prostu będzie tutaj sobie siedzieć tak jak jelenie i inne dziki, bo jesteśmy jednak dużym zwierzęciem. Gniazdo, które na pewno e, tutaj nie było, e, bo to jest zbyt niebezpieczne miejsce na, e, na, na gniazdo i żaden normalny ptak by tutaj gniazda nie założył. Ale, więc ktoś, ono albo spadło, chociaż stąd może tak wysoko. Bo to jest gniazdo y, drozda, śpiewaka. Jak Państwo podejdziecie, to Państwu pokażę, dlaczego jest to, skąd wiem, że to jest drozd śpiewak. E, ale one tak wysoko normalnie, bo tak sobie myślę, że może spadło stamtąd, tego, gdzieś tam w szczelinie tego, e, tak.
Jest jakaś dziura w tym gałęzi.
Tylko że to
Ale to nie...
nietypowo wysoko na, jak na drozdy śpiewaki, bo one gdzieś tak metr, no dobra, może dwa metry e, nad, nad, nad poziomem tak jest.
Krzakach. Znaczy takich krzewach.
E, nad poziomem, znaczy nad, nad, nad gruntem, ale tak, tak, tak wysoko to raczej nie. Może ktoś gdzieś znalazł i je tutaj położył.
Aha, i położył, no właśnie.
Ja bym tak to tłumaczył. To gniazdo oryginalnie było y, trochę większe i to tu, to co Państwo widzicie, to jeszcze było tutaj dobudowane. Ale dlaczego wiemy, że to drozd śpiewak? Bo tylko, tylko dwa ptaki u nas w Polsce budują gniazda w taki sposób, że niecka, czyli to miejsce, w którym składam jaja i je wysiaduję i potem y, siedzą tam moje dzieciaki i rosną. E, no chyba, że nie rosną, w sensie chyba, że zaraz po wylęgnięciu, po wykluciu się, czy, czy obesnięciu, odespaniu trochę tego wysiłku, zabieram je na wodę, tak jak to robią kaczki, czy jakieś tam gęsi. No w każdym razie. Więc ta niecka, proszę Państwa, tylko dwa ptaki wykładają nieckę gliną, ziemią. Ona jest y, mieszana z wilgocią, ze śliną i to, to wszystko to jest, to jest, to jest glina. Gdyby to było suche, to byście Państwo widzieli y, ten kolor taki ładny, taki właśnie <laughs> gliniasty, lekko ceglany. To też zależy od tego, y, ile, ile gliny w glinie, a ile tam nor- normalnej ziemi.
Ile śliny w glinie.
Ile śliny w glinie. Sroki też robią podobną rzecz, ale wiecie Państwo, gniazdo sroki to jest taka forteca z gałęzi gdzieś tam wysoko. Ono byłoby dużo większe oczywiście. Sroki robią podobną rzecz, ale u srok tej warstwy gliny też nie widać, bo najpierw jest glina, a ta glina potem jest przykryta różnymi takimi korzonkami, źdźbłami, więc ta glina jest jeszcze wy, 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 wyłożona dodatkową warstwą czegoś tam e, roślinnego. A kosy, a, a śpiewaki, e, śpiewaki właśnie ta, ta niecka jest tylko tym Tym, tą gliną. Ta awantura, która tutaj przed chwilą wybuchła, to kowalik. Jeszcze co, co chwila się tutaj odzywa. A proszę Państwa, mało kto śpiewa tak pięknie jak Rudzik. To jest e, a, po naszej...
To jest kuzyn Słowika, może dlatego.
No właśnie, już nie jest kuzynem Słowika.
Już nie jest.
Już nie jest, już nie jest. Jak zajrzano do D N A, to się okazało, że nie jest kuzynem Słowika.
O, to przykre.
O D N A to jest, to za chwilę Państwu powiem, bo to jest całkiem ciekawa historia. Ale e, e, zwracajcie uwagę na rudziki, bo, e, bo są bardzo charakterne, są bardzo waleczne, bardzo wojownicze. Mówiliśmy o e, strzyżykach, takich indywidualistach, że one lubią trzymać się swojego terytorium, więc ten indywidualizm, trzymanie się terytorium i waleczność w temacie terytorium to w przypadku rudzików musicie Państwo po, pomnożyć przez sto i to będziecie mieli mniej nawzajem naśladują, to po pierwsze, a po drugie ptaki używają swojego esperanto albo wszystkie mówią po angielsku, no coś w tym podstawowym poziomie.
One się
Bo jeżeli żyjecie Państwo, bo z ptakami to nie jest tak, ze zwierzętami w ogóle, ale z ptakami w szczególności, bo one są bardziej ruchliwe, one są, one są też bardziej dzienne i więc jeżeli jesteście Państwo, powiedzmy, taką ziębą albo taką inną sikorką, mieszkacie sobie w Jastrzębiu-Zdroju, to wy nie żyjecie, to, to, ta wasza rzeczywistość społeczna, że się tak wyrażę, to są nie tylko inne sikorki, modraszki, czy, czy bogatki, czy zięby, ale to właśnie będą, jeżeli jest, dobrze, przypnij, wyobraźcie sobie Państwo, że jesteście modraszką i mieszkacie w Jastrzębiu-Zdroju, więc ta wasza rzeczywistość społeczna to będzie nie tylko, to będą nie tylko inne modraszki, ale to będą jeszcze bogatki, to będą jeszcze zięby, to będą jeszcze strzyżyki, to jeszcze będą, to jeszcze będą pierwiosnki, to będą sroki, wrony, to będą koty, to będą ludzie mieszkający albo przyjeżdżający do Jastrzębia-Zdroju, to będą też samochody, autobusy i tak dalej, i tak dalej.
Autobusy.
Ptaki żyją naprawdę w bardzo skomplikowanych e, e, rzeczywistościach. E, bardzo dużo się tam dzieje i one na tym, za tym, na tym wszystkim, za tym wszystkim muszą nadążać, jeżeli chcą przeżyć. Więc gadanie o y, ptasim muszczku, to wiecie Państwo. Od dzisiaj, jeżeli ktoś was y, nazwie ptasim muszczkiem, to przyjmijcie to jako poważny komplement.
No taki szpak potrafi praktycznie wszystko sobie przyswoić i odśpiewać.
Szpak jak się uprze, to i z nami nawet zagada, bo, bo szpaki mają te zdolności co i papugi, czyli może nie aż tak bardzo, ale też potrafią tam parę rzeczy powiedzieć.
Co chciałem powiedzieć a propos tego, że one żyją w takich skomplikowanych... Aha, właśnie. No i kiedy żyjecie Państwo w tak skomplikowanej i multikulti rzeczywistości, to ważne jest to, żebyście mogli przynajmniej na jakimś podstawowym poziomie porozumieć się ze wszystkimi, albo, e, albo przynajmniej rozumieć to, co oni was, to, co oni wam e, komunikują. E, więc ostrzeżenia, no, jest cały szereg takich właśnie komunikatów, podstawowych komunikatów, które bez względu na gatunek ptaki żyjące w miejscu X znają, rozpoznają, po pierwsze, a po drugie potrafią mniej więcej e, tym samym głosem się odezwać.
Ostrzeżenia jak.
Mało tego, to one też wiedzą w zależności od tego, jak się odezwał mój sąsiad Zięba, czy mam do czynienia, że pojawiło się zagrożenie. I one wiedzą, czy to zagrożenie pojawiło się z, z powietrza, na przykład siedzi gdzieś tam jakiś krogulec i nam się przypatruje, także uwaga koledzy i koleżanki. I jeżeli to jest sygnał uwaga krogulec, to, yy, to znaczy, że ja uwaga na górę.
To uwaga góra, nie? Piszczy, kos sobie zapiszczy.
I w razie co, uwaga, uciekam z zewnątrz do wewnątrz krzaka albo drzewa. A jeżeli był sygnał, mm, uwaga, jakiś sierściuch się, przeważnie kot, yy, czai pod, yy, pod drzewem, no to ja wiem, że uwaga, yy, patrzę, rozglądam się, co tam jest pode mną i w razie co uciekam od wewnątrz na zewnątrz.
I kos sobie robi cza.
E, na przykład.
Bo idzie ktoś po ziemi, a nie jest u góry, nie?
Mało tego, to one też w zależności od tego, czy zostały, czy one, bo ptak wie, czy już został ten, który tam ma dyżur, <laughs> powiedzmy, który, który zobaczył to zagrożenie, to on wie, czy zobaczy, czy, czy, czy kot go widzi, czy ten krogulec go widzi, czy nie.
Takie.
I w zależności od tego, czy on sam został namierzony, to on też będzie się różnie odzywać. E, ptaki uprawiają coś, co moglibyśmy nazwać brzuchomówstwem, czyli wydają dźwięki w taki sposób, że są one słyszalne, ale nie wiadomo skąd dokładnie pochodzą. Dzięcioł. Wróbel, wróbel jest naprawdę cie, ciekawym stworzeniem. On ma nie, dość niezwykłą historię, bo wróbel się przyłączył do nas jakieś dziesięć tysięcy lat temu, do nas, do ludzi. I razem z nami, słuchajcie, zajął, zawojował całą ziemię, zawojował w sposób bardzo pokojowy, bo, bo wróble nie są jakoś tam szczególnie agresywne. To są To też nie do końca są ptaki dzikie. E, to są e, potomkowie gołębi domowych, które kiedyś tam porzuciły gołębniki, zwiały z tych gołębników.
Zwiały, zwiały. Po, poleciały na wagary i nie wróciły.
Dokładnie, bo, bo uznały, że wolą od, od życia w gołębniku, wolą, wolą życie w wielkim mieście. No i tak jest.
Wolność lubią.
To są latawce, w sensie niemalże dosłownym. On roz, rozpo, rozpościera skrzydła, ma je, ta rozpiętość jest dość duża, metr siedemdziesiąt pięć mniej więcej. Szerokie są te skrzydła, palczaste na końcu. To jest, ja, ja mówię o tym, jakby to było strasznie proste, ale oczywiście one są bardzo, jakby to powiedzieć, one mają ogromne wyczucie y, powietrza i wiedzą, jak ustawić, jak zmienić jedno piórko w skrzydle, żeby wykorzystać prądy powietrzne, które one wykorzystują. Ale tymi, dzięki tym, tym prądom powietrznym, to one, słuchajcie, lecą z Polski na przykład do Afryki dwanaście tysięcy kilometrów, ale one podróżują e, turystycznie. Nie spieszymy się, nie pocimy się. One co prawda są uzależnione mocno od pogody, e, czyli latają tylko wtedy, przede wszystkim wtedy, kiedy jest słońce i kiedy jest ciepło, bo wtedy tworzą się te kominy powietrzne. E, ale, e, no więc one są fantastycznymi latawcami, szybowcami, szybownikami. Natomiast, wiecie, zestawić bociana z kaczką, bocian nie ma szans. No i właśnie, i dlatego bocian nie jest, on nie jest szczególnie zwrotny w powietrzu. Więc on musi mieć dobry, szeroki pas do lądowania i do startowania. Więc dlatego boćki budują w takich miejscach gniazda, żeby, wiecie Państwo, co mam na myśli, żeby ten pas był. Wierzchołki drzew, dachów i tak dalej, i tak dalej. Pas, start, tak jest.
Jak samolot przy lądowaniu.
Jak samolot, to jest trochę jak samolot, naprawdę. Jak, jak, jak miniaturowy samolot na wysokich kołach. I nie, nie bardzo muszą się bać też o, o drapieżniki, dlatego że bocian sam jest drapieżnikiem. I z bocianem nikt o zdrowych zmysłach nie zadrze, proszę Państwa. On ma wysokie nogi, on ma y, y, mocny dziób y, i nie jest głupi ani trochę, więc, więc one sobie radzą.
My mamy takie spojrzenie takie quasi religijne, Wojtek, bo Bociek, taki ludowy ptak, prawda, ale to jest klasyczny drapieżnik, który żre co popadnie, za przeproszeniem.
No. No, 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 no. Bocian wegetarianinem nie jest, proszę Państwa.
Żre każde, wszystko co się rusza.
<laughs> Tak, tak.
Na domach to mówili, że nie, nie, niedobrze jak bocian, bo żmije, węże
Kurczaki też muszą uważać.
No.
przynosi, a to czasami wypada mu z gniazda, nie?
No, ale to, to jest no, przeważnie jednak zdąży je y, y, łyknąć.
Nie mówiąc o żabach oczywiście, bo żaby są niegroźne, ale...
E, mało tego, bociany w dawnych, dawnych, dawnych czasach przeważnie też gnieździły się kolonijnie. Więc wiecie e, Państwo, jeżeli tam ktoś chciałby zajrzeć do gniazda e, bocianów, to szybko tego pożałował.
Stały się stąd do Ameryki Północnej. Spośród ptaków drapieżnych, co najmniej